Cześć, jestem Elektra Formosa, a to program Minnie and You. Kochasz modę? Jeśli tak, Minnie ma dla ciebie mnóstwo pomysłów. Pokażę ci, jak zmienić zwykły, nieciekawy notes w szałowy i stylowy. Potrzebne będą notes, materiał w kropki, czerwony papier, kawałek filcu, ozdobna wstążka lub tasiemka, nożyczki, ołówek, linijka, klej do tkanin i do papieru. Rozłóż na stole folię lub papier, żeby go nie ubrudzić. Weź notes i oklej okładkę materiałem w stylu Minnie. Wygląda to tak. Grzbiet ozdób tasiemką, a wewnętrzną stronę okładki czerwonym papierem. Zrób uchwyt na ołówek, wytnij w filcu dwie dziurki, a następnie naklej go na okładkę. Prosty sposób na to, żeby ze zwykłego notesu zrobić niepowtarzalny notatnik. Do zobaczenia, minifanki! Pamiętajcie, Minnie ma mnóstwo dobrych pomysłów, dzięki którym podkręcicie swój styl. Oglądajcie Minnie and You!